Kolejna dziś informacja. Tragedia podczas szkolenia rotacyjnego Wojsk Obrony Terytorialnej na Podkarpaciu. W niedzielę zmarł trzydziestoczteroletni żołnierz W O T. Okoliczności jego śmierci bada policja, a zmarłego pożegnała już jego formacja oraz klub piłkarski, którego barwy przez lata reprezentował. Do tej tragedii doszło w niedzielę w trakcie szkolenia rotacyjnego Wojsk Obrony Terytorialnej w Kołaczycach, niedaleko Jasła, województwo podkarpackie. Więcej informacji przekazał lokalny portal jasło kropka info. Zmarły żołnierz to Grzegorz Stec z czwartej kampanii jasielskiej trzydzieści trzy Batalionu Lekkiej Piechoty w Dębicy na Podkarpaciu. Z ustaleń mediów wynika, że śmierć trzydziestoczterolatka nie miała nic wspólnego z ćwiczeniami, w których uczestniczył. Mężczyzna miał się gorzej poczuć i trafić do jasielskiego szpitala. Niestety jego życia nie dało się już uratować. Okoliczności tragedii bada policja. Steca pożegnał już także klub piłkarski K S Rędzinianka Wojaszówka, którego barwy przez lata reprezentował. To na razie wszystko, pozdrawiam, Shot Joker.